Dzień dobry, witajcie w nowym dniu i vlogu po no, małej dla mnie przerwie, bo powiem wam, że jeszcze w tym dniu, którym teraz jestem, nie dodałam żadnego vloga, ale zbieram się, bo mam nagrane, muszę je zmontować, załadować i wam dodać. A dzisiaj jesteśmy w ogóle w Warszawie, jesteśmy w hotelu. Ogólnie nawet wam nie robię room touru, bo jest taki bałagan zrobiliśmy. W ogóle Kaliego jedzenie, bo Kali z nami jest, więc e, ogarniamy się, szykujemy i idziemy zjeść śniadanie. Mam plan iść do Charlotte, zobaczymy, czy w ogóle znajdziemy tam e, miejsce, a jak nie, no to pewnie coś znajdziemy, bo jesteśmy w centrum. Wydaje mi się, że na sto procent będzie coś innego, jak nie to, to coś innego znajdziemy, więc ja wyglądam tak, w ogóle mam niezapiętą sukienkę do końca, bo czekam na żelazko, żeby może Wojtek zapytał na recepcji, bo mam tak pogniecioną sukienkę, pomimo że ją prasowałam, no to wiecie, len robi swoje. E, ale jest w ogóle przepiękna i jest ze Zarki. Jakbyście chcieli w ogóle, mam tutaj e, metkę, więc jeżeli chcecie, to proszę bardzo. Kosztowała sto dwadzieścia dziewięć złotych. Jest bardzo fajna, wygodna. Z tyłu, z tyłu ma takie wiązania, dzięki temu możecie sobie dopasować e, ten przód i wam nic nie odstaje, jest bardzo, bardzo wygodna. Jednak ogarnęłam, bo już się zbieramy, więc pokażę wam, bo już jest nawet w porządku. Są drzwi wejściowe, wchodzicie i, i tutaj mamy właśnie dość sporo miejsca w ogóle. Nie wiem, czy to widać, ale naprawdę dość sporo miejsca i to jest taka stolik, e, można sobie zrobić właśnie herbatę. Tutaj jest cały w ogóle barek, więc e, spoko, ja zawsze herbatkę no to uwielbiam i zawsze z rana piję właśnie e, wrzątek. Więc sobie już zrobiłam tutaj Kali na ogromnym łóżku, tak? Tak, ty jesteś królewicz, gdzie ty masz spać? Na łóżku, oczywiście. No i tutaj mamy prysznic w ogóle z <laughs> właśnie przeszkloną szybą. Tutaj jest właśnie cała łazienka i kibelek, więc spoko. Najważniejsze, że jest czysto, generalnie no praktycznie tylko spędziliśmy tutaj noc i już spadamy, bo wczoraj byliśmy o dziewiętnastej w hotelu, czterdzieści jakoś. Krzacie? <laughs> Jesteś taki śmieszny, Kali. Taki śmieszny jesteś. Szczekałeś całą noc, tak? Bo ktoś hałasował. Czekamy cały czas na śniadanie, ale zamówiliśmy sobie już kawki mrożone, do nas to przyszły i jeszcze sok pomarańczowy świeżo wyciskany. I czekamy. Ja zamówiłam w ogóle śniadanie Charlotte, chyba taki klasyk. A Wojtek, Wojtek oszalał, bo zamówił croque madame i...
I jajka z majonezem truflowym.
Więc zobaczymy, jak będzie. I w ogóle miałam wam powiedzieć, czemu uważaj.
Super, Kali! Ekstra! Miałam powiedzieć, czemu przyjechaliśmy w ogóle tutaj do Warszawy. Dlatego, że wczoraj moja przyjaciółka organizowała swoje urodziny i zaprosiła nas i poszliśmy do Wozownia, to się nazywało. Jak jesteście z Warszawy, to pewnie będziecie kojarzyć. Bardzo w ogóle fajna miejscówka, jedynie co toaleta bardzo kiepska, <laughs> bo jest koedukacyjna i jest kiepskie zejście, więc były duże kolejki, ale nam się fartnęło akurat, że jakoś w miarę szybko to poszło. No, ale e, dlatego też z tego powodu jesteśmy w Warszawie. No i sobie jeszcze zostaliśmy na cały dzień. Później myślę, żeby się przejść gdzieś, spalić kalorie. <laughs> Więc zdrówko.
Baby, why you call me? Do you feel alone?
Powiem wam, że jajka Wojtka te po, z majonezem e, truflowym bardzo dobre. Tylko szkoda, że zimne. Ja lubię jajka, jak są ciepłe. Nie wiem, jak ty. I już jesteśmy po śniadaniu. Powiem wam, że smaczne było, ale nie najadłam się. Ten zestaw Charlotte jest zdecydowanie osobiście dla mnie za mały. Może dlatego, nie wiem, może żarta jestem jakoś, ja nie wiem, o co chodzi, ale no wiecie, tam jest tylko croissant, zjadłam jedną kanapkę w sumie mm, z tym serkiem i konfiturą i w sumie małe są te porcje tych dodatków, tych słodkich. To jest mało na tyle, że w sumie moim zdaniem nie starczy na cały koszyk pieczywa. Wojtka też, jakby śniadanie generalnie było smaczne, tylko po prostu małe. Może to jest kwestia tego, że my dużo jemy, ale nie wiem.
Mm. I know that you miss me, but you are so
Zmęczyłeś się? I co, koniec chodzenia? Tatko, musisz mnie wziąć na rączki chyba.
Zepsuł się.
Przyszliśmy sobie usiąść ee, nad wodą. Powiem wam, że jest mega gorąco. W ogóle pogoda pokazywała, że będzie chłodniej.
Nawet mówili, że może padać dzisiaj. W południu jeszcze będzie ładowanie.
Mm, może tak. I sobie siedzimy, pijemy. Eee, nie, to dla Kaliego też przyszliśmy, bo on już strasznie em, narzekał.
Rodinho.
Co chwila się kładł.
O.
Szefuncio odpoczywa. I dla was to jest parę chwil, dla nas trochę parę godzin. Ym, przyszliśmy do Madre, już tu kiedyś byłam i w sumie też na vlogu wam pokazywałam, bo byłam w ostatnim czasie tutaj z moją mamą, jak jest bardzo, bardzo dobre jedzonko. I zamówiliśmy kalmary. Jeżeli tutaj będziecie, to kalmary to jest taki no must have. No i pizzę, więc czekamy na jedzonko i sobie chillujemy. Co prawda obok jest strefa kibica, więc jest trochę głośno, ale Polacy świętują.
Kolejny drink. Bezalkoholowy, ale jest. Zdrówko.
Bardzo dobry.
A jakiś słodki. Nie. Skosztuj, bo jestem ciekawa twojego wraż- w ogóle wrażenia.
A co to jest za sos?
A oj, przekonasz się. Nie chcę ci zdradzać.
Okej. Mmm. Czosnkowy trochę, nie?
Spróbuj.
Mmm.
Dobre?
Pyszne.
No, to jest pyszne.
Mięciutkie.
No, są idealne, tak jak powinny być.
Tak.
Jestem z tych osób, które je pizzę widelcem i nożem.
No ja z tych, co jedzą ręką.
<laughs> Dopełniamy się. Ale chyba właśnie ręką powinno się pizzę chyba jeść. Właśnie, tak prawidłowo.
Też tak kojarzę.
I jesteśmy już w samochodzie. Totalnie kulinarny to był vlog, <laughs> bo byliśmy i na lodach, i na śniadaniu, i na obiedzie. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Dotarliśmy właśnie już do samochodu i będziemy się kierować do Łodzi. Zrobiliśmy dziesięć tysięcy kroków.
I spaliliśmy ponad tysiąc kalorii.
Zobaczę. No ale przy tym, co my jedliśmy, to może ja mniejsze kroki robię.
Mm.
Zobaczę, czy może ja więcej. Ja zrobiłam dziesięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden. Więc yy, tak to by było. No i lecimy już do Łodzi. Nie wiem, czy jeszcze będę się do was odzywać. W razie czego już powiem wam, że bardzo wam dziękuję za oglądanie i do następnego vloga. Buziaki, bye!